Cześć, witam Was serdecznie. Zobaczmy, co dzisiaj macie, kochani, usłyszeć. Jaka wiadomość tutaj do Was e, przychodzi. Zobaczmy, jakie energie tutaj dla Was dzisiaj. Zobaczymy, co tutaj słychać. Dobra. Zobaczmy. Pięć kart. No jestem ciekawa, co tutaj w tych energiach się pokazuje. Dawno chyba tą talię też nie używałam. W czytaniach prywatnych tak, bo, bo często, czy tutaj w sesjach przez WhatsApp, to często też używam tej talii, ale chyba tutaj na kanale nie pamiętam zresztą. Dobra, nieważne. Ale jestem ciekawa właśnie, co tutaj się pokaże ciekawego. Dobra, pięć kart mam. Zobaczmy na spód talii, jaka główna energia do tego czytania na dzisiaj. Moc. Uuu, bardzo fajna energia. Bardzo fajna energia. Energia może wyjścia z jakiegoś konfliktu, kochani, z jakiegoś, z jakiejś trudnej sytuacji. Tu jest nabranie siły, nabranie mocy, przezwyciężenie, kochani, trudności. Jeżeli z czymś się ostatnio zmagaliście lub zmagacie, to nabieracie tutaj, kochani, krzepy. I nie tylko, wiecie, fizycznej, <laughs> ale też psychicznej. Tutaj jest moc, kochani. Tu jest samodyscyplina, moc, tu jest um, ujarzmianie trudnych e, sytuacji e, ży- w życiu. Także mimo że może jesteście, wiecie, drobnymi osobami, ale e, wewnątrz Was tkwi ogromna moc, kochani. Także może właśnie coś przezwyciężacie, czy jakąś trudność, czy jakieś konflikty, czy jakieś um, po prostu problemy, które wszyscy gdzieś tam w życiu mamy. No dobra, no to zobaczmy, co dalej tutaj w tym czytaniu. Ja mam znowu ochotę odkryć wszystkie karty od razu. Nie wiem, czy tam Wam się podoba, czy nie. Napiszcie właśnie, bo jestem ciekawa, czy to dla Was jest ok, czy nie. Ale czasami tak mam i no chcę po prostu zobaczyć od razu cały obraz tutaj tej sytuacji. Król buław, ósemka kielichów, karta Sądu Ostatecznego, karta piątki kielichów i karta rycerza mieczy. Chwilę mi dajcie, muszę się zobaczyć, o co tutaj chodzi.
Może właśnie chodzić, kochani, o to, że tutaj były jakieś sytuacje konfliktowe, tak jak już wcześniej tutaj widziałam. Tutaj może chodzić o jakiegoś króla buław, może to być y, pozycja y, szefa, czy kogoś w pracy, czy, czy po prostu partnera, czy, czy po prostu energia jakichś spraw, nie wiem, sędziego, adwokata, który gdzieś tutaj, no, no jego energia gdzieś tutaj była, kogoś, kto, kto działa, kogoś, kto coś tworzy i albo też osoby, która gdzieś po prostu odchodzi. Może dla niektórych być z Was to, że tutaj chodzi w tym czytaniu, to jest czytanie dla osób, które y, stawają na nogi po jakimś odejściu jakiejś osoby. Albo Wy po prostu odchodzicie z pracy, gdzieś od tej energii tutaj, jakiegoś działania, tworzenia, nie wiem, może zamykacie firmę, może odchodzicie, nie wiem, z stanowiska pracy, a może odchodzicie od relacji, może jakaś przyjaźń, tutaj pozostawiacie coś. Po prostu to jest pozostawianie tej energii, która Wam nie służyła i pójście dalej. Ale no jako, że to jest główna karta, to jest pokazane jako um, właśnie przezwyciężenie czegoś trudnego. I tutaj się pokazuje ta piątka kielichów, coś, co bolało, coś, co było może jakimś rozczarowaniem. Może tutaj chodzić też o jakąś um, komunikację. Może z kimś spisaliście i widzieliście, że tu, u, wiecie, no ktoś może Was zranił też e, słowem. Tu jest tak jakby przeanalizowanie tej sytuacji, e, zobaczenie jej taką, jaka ona jest. Może tutaj właśnie chodzić o energię gdzieś jakichś sporów, jakichś tutaj, wiecie, no, komunikacji, która no, była też dla Was bolesna, gdzieś, gdzie poczuliście jakieś tutaj, no, że um, czujecie też może jakąś stratę, kochani. Może to była też strata właśnie, czy, czy, czy pracy, czy może wyrzucenie z pracy, czy może tutaj chodziło, chociaż ja nie, nie widzę tego tak, ale tutaj jakieś niesnaski, jakieś sytuacje takie, które gdzieś były dla Was emocjonalnie bolesne. Albo słowa, może ktoś Wam napisał po prostu coś, z kimś pisaliście tutaj, wiecie, byliście w czymś, czy, czy w jakiejś relacji, czy nawet się z kimś spotykaliście i tu doszło do jakiegoś może konfliktu, do czegoś, co Was rozczarowało. Może wiecie, czasami wystarczy, że ktoś jedno zdanie powie, albo czasami wystarczy, wiecie, że ktoś po prostu buzię otworzy, usta otworzy i już, wiecie, poczu- <laughs> poczujecie, że no, że jednak, no, rozczarowanie, że no, no nie bardzo, nie? Także, ale ktoś tutaj mi się taki pokazuje, jakaś komunikacja, coś, co, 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 co działo się właśnie na poziomie może właśnie rozmowy, że tutaj, no, coś po prostu Was uraziło.
Może odejście właśnie też kogoś, może rozstaliście się tutaj w jakiejś um, kłótni, w awanturze. No zobaczymy, co tutaj dalej, ale ja tutaj widzę przy sądzie, że może też chodzić tutaj o, kochani, przy sądzie o rozwód, o, o jakieś sprawy tutaj właśnie sądowe, które gdzieś się toczą. Tu jest odejście od jakiejś energii, jakiegoś działania, może już nie, nie musicie działać, wiecie? Albo po prostu energia jakiejś osoby, ale tutaj jest odejście od tego, pójście dalej. Jakiś spór, jakieś kłótni, ale wy tutaj nabieracie mocy. Wy tutaj przezwyciężacie te trudne sprawy. Ja chcę zobaczyć e, tą ósemkę kielichów. Dlaczego ósemka kielichów? Ok. Tu też jest karta właśnie um, mówiąca o, o jakichś dobrych uczuciach, o domu, o rodzinie, może odejście dziecka, odejście y, jakiejś bliskiej osoby, może rozwód, może po prostu to też jest odejście, wiecie, od takich um, uczuć, które były też bardzo w nas takie infantylne, dziecięce. I tu jest dzięki temu może też stanięcie na nogi, zobaczenie spraw takimi, jakimi są. Przezwyciężenie jakichś trudności. Może też tutaj są sprawy jakieś o dzieci, kochani, alimenty, takie rzeczy. O dom rodzinny, jak najbardziej. Ja chcę zobaczyć, dlaczego ta piątka kielichów. Co tutaj Was tak zraniło? Co Was tutaj rozczarowało? Okej. No jest to jakaś blokada, jakieś emocje, jakieś poczucie uwikłania, może dla niektórych nawet jakieś, wiecie, więzienia takie umysłowe. Poczucie blokady, że nie mogę iść dalej. Wiecie co, ja dopowiem jeszcze tego króla, bo, bo chcę zapytać, kim on tutaj jest rzeczywiście. Kim on tutaj jest? Co to jest za energia? Czym on tutaj jest? Kim on tutaj jest? Aha. Właśnie dlatego ja zobaczyłam tą kartę i od razu pomyślałam, że poczuliście się w coś uwikłani. Skojarzyłam to z tym królem tutaj. No i tu jest diabeł, kochani. To jest ktoś właśnie, od kogo trzeba było odejść, od czegoś, od jakiejś energii. Może energia jakiegoś właśnie sprawowania jakiejś kontroli nad czymś. Czegoś, co było toksyczne, czegoś, co bolało, czegoś, co, w co byliśmy uwikłani, zatrzymani. Ale wy tutaj nabieracie mocy, także nie martwcie się, bo mimo tutaj jakichś bólów, jakiegoś e, przykrych rozmów, Tutaj jest to nabieranie tej mocy i przezwyciężanie trudności. Zaraz zobaczymy na koniec, jak to tutaj się pokaże, ale tutaj no, jest ta trudna energia. Albo trzymanie w jakichś ryzach i ktoś kogoś trzyma, może w pracy, wiecie, byliście uwikłani w coś i trzeba było tam siedzieć, bo, bo nie wiem, bo wiecie, szef trzymał was, nie wiem, pensją albo czymkolwiek. Albo osoba, która po prostu, jej działania tutaj były toksyczne, były, yy, no, tak jakbyście czuli się uwikłani w coś, zatrzymani, w jakiejś pułapce mentalnej nawet. Dobra. Ja chcę teraz zapytać o ten sąd. Dlaczego tutaj sąd? Karta sądu. Aha, dwójka monet. No mówię, może chodzić tutaj o pieniądze, może chodzić tutaj o stanowisko pracy. Można tutaj właśnie przyjrzeć się temu, jak, jak osiągnąć balans, balans w życiu, wiecie? Jak połączyć, nie wiem, różne energie ze sobą. Próby takiego przyjrzenia się sytuacji, żeby ogarnąć to. Po prostu najzwyczajniej w świecie, żeby ogarnąć tą codzienność. Dobra, teraz chcę zobaczyć na koniec, jak to Wy tutaj ogarniecie, no bo jest tutaj ta sytuacja, jest tutaj ta karta tego nabrania mocy i tego przezwyciężenia. Wy macie tą siłę. Dobra, to zobaczymy, co z tego tutaj wyniknie. Ja mam wrażenie, że Wy tutaj będziecie odchodzić, albo ten ktoś tutaj odchodzi, też tak może być. Ktoś za waszymi plecami działa, kochani. Albo wy też, może być to energia wasza, że wy nabieracie tej siły i nie wiem, może odchodzicie, wiecie, może kupujecie inne mieszkanie, wynajmujecie jakieś inne mieszkanie, odchodzicie. Patrzycie w przyszłość już, że tam jest potencjał i trzeba tutaj tę energię już zostawić. Tu były jakieś może, wiecie, oszustwa, jakieś kombinacje, ktoś działał za waszymi plecami, ktoś oszukiwał, kombinował, ale wy tak jakby już patrzycie w przyszłość. Wiecie? Wy patrzycie już w przyszłość. Mam wrażenie, że wy stajecie na nogi, pokonujecie jakąś trudną sytuację, może nawet finansową. I tutaj dla Was przychodzi ten, przychodzi, że osiągniecie to, co chcecie, mam wrażenie, jeżeli chodzi o finanse, o, o nie wiem, szukacie mieszkania, czy, czy chcecie tutaj coś kupić, czy, czy oszczędzić coś, to ja mam wrażenie, że tutaj będzie zadowolenie, jeżeli o to chodzi. Wy patrzycie już w, w, w prawidłową stronę, kochani. To jest karta brama, to jest karta pójścia dalej. Tutaj te, też ta karta jest. Pójścia dalej, pozostawienia y, czegoś. Może pozostawienie, nie wiem, jakiejś przeszłości po prostu za sobą.
Gdzie byliście emocjonalnie do czegoś tutaj z czymś połączeni. Tak jakby ktoś może Was oszukał, wiecie? I e, widzicie, że to już tak nie idzie i jest karta po, po prostu pójścia dalej, karta bramy, otwarcia się po prostu na nową przyszłość. I Wy tutaj to osiągacie, kochani. Dziesiątka monet, karta sukcesu, e, bogactwa, dobrych pieniędzy. Także super. Może osiągacie to też jakimś sprytem właśnie swoim. Może trzeba się, wiecie, ciemną nocą gdzieś tam e, ulotnić. Może nie mówić wszystkiego, ale patrzeć z wiarą w przyszłość, kochani. Bo tutaj ta przyszłość się dla Was otwiera. Tu się dla Was otwiera jakaś nowa możliwość. Nowa możliwość. Jeżeli chodzi o pracę, o finanse, to tutaj będzie zadowolenie, tutaj są awanse, tutaj są dobre pieniądze, wygrane, yy, no naprawdę premie, coś dobrego. Super. Dobra, to zobaczmy, co karty tutaj radzą. Jaka wskazówka dla Was? Wow! Nie bój się zmian, ruszaj do przodu. Koło fortuny. Koło fortuny. Uwierz w to, że wszechświat chce dobrze. Jeżeli by było źle i był ten diabeł, było jakieś uwikłania, zatrzymania, to wiecie, tu się koło obraca, nie? Także będzie lepiej. Jeżeli byliście w jakimś dołku, czy, czy coś tutaj Was, wiecie, no, poczucie takiego rozczarowania, to wierzcie w to, że będzie dobrze. No koło fortuny, mówi o fortunie, mówi też o, nie wiem, zagrajcie w, w, w tego, w, w lotka, czy tam w, w co tam chcecie, <laughs> nie wiem, grać. Także wszystko jest tutaj możliwe. Koło tutaj fortuny Wam będzie sprzyjało. I macie to też, kochani, uwierzyć. No dobra, okej. Ja Wam życzę tutaj tej mocy i dobrych zmian, kochani. Pozytywnych zmian, z dobrymi, z dobrymi zakończeniami. Także trzymam kciuki, żeby tak było. Dobra, ja Wam dziękuję i kochani, pozdrawiam serdecznie.